Witam Państwa serdecznie. Dawno mnie nie było. Nagrywam starym telefonem, obecnym w naprawie, także nie wiem, jaka ostrość tu wyjdzie. Ryby, jak widać, wszystko zdrowe, żyje. Kirys już stary jest i wielki. Kosiarki, wszystko pływa, mieczyki. No. Także jak to u mnie, kochani, nie ma na co narzekać, bo wszystko zdrowe, akwariumy zdrowe. No, nie wiem, jak tu wyjdzie ten film, bo właśnie starą Nokią nagrywam, bo tam musiałem dać do naprawy. Także dawniej nagrywałem tym aparatem i było dobrze. No. No, przejdziemy jeszcze tu trochę. Tu pełno maluchów. No, jak widać, to i na pełno maluchów wszędzie jest. Ostatnio, co się która okociła, samica, to zdychała. Okociła się i zdychała. I zostało kilka tylko starych ryb w tej chwili i reszta wszystko młodzież. Wszystko młodzież. O, jak tu widać, to wszystko młodzież. No. Tu maluchy się bawią. No i przejdziemy jeszcze tu. Tu jak widać, wszystko ładnie żyje, wszystko ładnie rośnie. Rybki zadowolone. Rośliny się rozrastają. No. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie w nowym roku dwa tysiące dwudziestym drugim. Życzę wszystkim powodzenia i dużo zdrowia. I zapraszam w przyszłości na kolejny jakiś krótki filmik. O, o już się zmęczyłem. O, to ta choroby moje to już. No, jeszcze raz pozdrawiam wszystkich serdecznie. Hej, do następnego razu.